Dobra, jestem już. Ogarnęłam. Kupiłam jak zwykle eukaliptus. Przyda się, bo ja bardzo lubię w łazience, jak pachnie. Gwiazdę to dla mamy. I pani mi poleciła gałązkę taką, którą się stosuje do yy, takich wieńców. Coś z azbestem nazwa, nie wiem, muszę poszu- później poszukać i wam powiem. Wygląda w ten sposób, ma takie duże nasiona tutaj, strasznie się klei. I taka cała gałązka kosztowała trzydzieści pięć złotych, więc myślę, że do wazonu naprawdę sprawdzi się spoko, bo takie duże świerki były po czterdzieści pięć. Więc choinka. Dzieciakom jeszcze, żeby sobie wstawiły na biurko, kupiłam takie choinki po dwadzieścia złotych. Więc mam tu jedną. Tutaj mam drugą. Zabieram to wszystko. Ogarnięte to. Jadę do domu. Dzień dobry moi drodzy, w tle pralka, jak zwykle, więc tradycyjnie witam w kolejnym vlogmasie. Niestety w tym vlogmasie będę tylko solo. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć tego nam za złe. Kasia jest na wyjeździe. Gdzie ona jest? We Francji? Wiem, że pojechała jeździć na desce. Powiem wam w tajemnicy, że ja czasem tracę rachubę i nie ogarniam, <laughs> gdzie ona tym razem pojechała. Więc... Ale wiem, że jest cała bezpieczna, odzywa się, wszystko jest super, ale, ale czasami po prostu tracę rachubę. Gdzie teraz? Yy, więc tak, vlogmas będzie solo w moim yy, wykonaniu, chaotyczny i bardzo niepoukładany, dlatego że ten tydzień jest chaotyczny i niepoukładany yy, po prostu najbardziej na świecie. Jest tydzień do świąt i yy, yy, zaczynam trochę łapać taką lekką panikę, bo prawie w ogóle nic yy, jeszcze to, co chciałam, jest nieogarnięte, więc z tej okazji, żeby się yy, jakoś, nie wiem, zebrać myśli, pomoże mi moja guilty pleasure, najlepszy lód na świecie, czyli kaktus, także mam nadzieję, że mi rozjaśni umysł i mm, magicznie wszystko nagle ułoży się w jedną układankę. No ale wiecie, przed świętami to jest po prostu, jest jazda, tak? Wszyscy chcą w pracy, klienci najlepiej na wczoraj wszystko. Yy, wiecie, dodane tak, a nie inaczej, żeby to wszystko podopinać przed y, okresem świątecznym, przed tą przerwą świąteczną. Y, Tutaj, wiecie, listy zakupów, to się skończyło, tamto się skończyło. Ja jeszcze oczywiście z moją tendencją <laughs> wymyślam sobie rzeczy, które mm, mogłyby poczekać, ale nie, no jakby chciałam wymienić firanki, więc muszę pojechać do Ikei, żeby było ładnie. Y, To odebrać, tu zamówić, tu jakieś mięso podjechać, załatwić. Chociaż ja i tak, słuchajcie, nie organizuję w tym roku Wigilii samodzielnie, więc jakby żaden ciężar na moich barkach, no tylko zrobić tam chyba trzy dania, no ale co to jest tak jakby, no wiecie, bez przesady, to nie jest jakiś wielki wyczyn.
A i tak po prostu tych rzeczy jest mnóstwo. Do tego oczywiście to świąteczne dziecięce życie jest bardzo intensywne, bo są warsztaty świąteczne, występy, wigilie, jasełka, ym, trzeba pojechać, zorganizować, pomóc, przywieźć jakieś dania wigilijne. Yy, wiecie, tutaj, o właśnie, notabene, yy, czerwona bluzka na występ musi być taka. Dobra, moi drodzy, yy, tak jak widzieliście na samym początku, byłam w Elizówce, za chwilkę muszę ogarnąć te rzeczy, które ze mną wróciły. Cały samochód przepięknie pachnie świerkiem, to jest zaleta yy, no, żywych choinek i gałązek tego typu. Próbowałam namierzyć tą roślinę z tymi kulkami i zaraz to zrobię jakoś po zdjęciu może przez Google Grafika, bo nie ogarniam, ale yy, mam nadzieję, że nie przywiozłam jakiegoś trującego czegoś do domu, no tak liczę, że nie. Także to to, potem muszę, muszę skoczyć do Ikei, bo tak, wspomniane firanki, jakieś tam inne oczywiście bardzo ważne rzeczy, które no, trzeba przed świętami koniecznie zrobić, nie mogą poczekać. Justynka sobie wymyśliła, że jakby przywiezie, pewnie trzeba będzie uprać, uprać, ale to jakby mamy czas, przecież mamy czas, dziewczyny, wyrobimy się, nie? Mam habyzie, jak to się u nas mówi, na takie, takie rzeczy. I teraz tak, eukaliptus to będzie do łazienki. Ja bardzo lubię, jak on wygląda i pięknie pachnie. W ogóle jak macie prysznicę, dziewczyny, to bardzo fajnie można sobie eukaliptus zawiesić pod prysznicem i wtedy jak bierzecie gorący, taki parujący prysznic, to ten zapach się unosi i jest w ogóle rewelacja. Więc ja zawsze eukaliptus bez względu na porę roku uwielbiam, po prostu ładnie wygląda, ale on będzie w łazience na górze. Co do tych choinek, myślę, że za dwie dychy to yy, spoko, no nie? Nie wiem, co uważacie. Nie są jakieś takie idealne, piękne, instagramowe, wiecie, równiutkie, bo te takie równiutkie to kosztowały stówę, ale no jeszcze nie upadłam na głowę, żeby kupować dzieciom za dwieście złotych choinki, które postoją ile? Dwa tygodnie? Wiecie, no tak to chyba będzie, więc kupiłam tylko takie choineczki. O, ta jest trochę coś krzywa, ale czekajcie, jak tak postawię, to jest git. I te choinki zostaną ubrane wedle upodobań, yy, mogą to być papierowe jakieś rzeczy, naklejki. Tym bardziej, że ja dawno temu już się wyleczyłam z tej potrzeby, żeby wszystko było takie, wiecie, insta-friendly w domu, gdzie są dzieci. Yy, one mają pokoje kolorowe, pozaklejane naklejkami, jakimiś plakatami, które sobie wieszają. E, oczywiście z chęcią oglądam na Instagramie te takie piękne wnętrza drewniane, gdzie wszystko jest takie, wiecie, no aż z katalogu i tak, tak miło się na to patrzy, to jest przepiękne, ale u mnie to w ogóle się nie sprawdza. Słuchajcie, zabierzmy się za te gałęzie. Nie wiem, no zobaczymy, czy ja dobrze zrobiłam, ale powiem Wam, że jak zaraz ułożę je do wazonu, zobaczcie, one są naprawdę bardzo ładne. Zaraz spróbujemy to wygooglować, słuchajcie, przez Google Grafika. To jest najlepszy sposób, jak jeszcze nie znacie, żeby sprawdzić coś, co to jest i skąd jest. Ja tak bardzo często robię, na przykład jak też coś zobaczę na Instagramie czy u innych dziewczyn, to sobie wrzucam screena w Google Grafika i po prostu Wam pokazuję zazwyczaj, co to jest. Dobra, rzućmy to. Cyprys arizoński.
Tak jest tu napisane. Czyli pani coś z azbestem. Bo wiecie, pytałam ym, wszystkich yy, w tym stoisku, gdzie były te wszystkie rośliny. Mówię, czy pani wie, co to jest? Kurde, bo mówię, pierwszy raz widzę coś takiego na oczy. Co to w ogóle jest? I pani powiedziała, no coś z azbestem. <laughs> I jest to, słuchajcie, cyprys arizoński. Tak się to nazywa. Zdecydowanie przypomina to, to co ja mam w domu. Okej, potrzebujemy kawy dzisiaj, to na pewno. Ładny kubek potrzebny. No więc tak, pewnie myślicie sobie, że ja już wszystko ogarnęłam. Wczoraj byłam w Ikei, tylko przypadkiem mi się nie udało nagrać i w ogóle ym, no nic bardziej, bardziej, nic bardziej mylnego. Do Ikei wczoraj nie dotarłam, dlatego że musiałam odebrać moje dziecko ze szkoły z gorączką. Trzymam kciuki i palce zaciskam, bo już jest dzisiaj okej. Ale wczoraj była średniawka, więc nie wiem, co to był za epizod. Nie było to też taka, wiecie, gorączka, gorączka, tylko to był taki delikatny stan podgorączkowy, ale ewidentnie źle się czuła, więc e, <laughs> do Ikei finalnie nie dojechałam. I myślicie pewnie, że wieczorem, nie no, na pewno ogarnęłam się. Nic bardziej mylnego. Usnęłam w opakowaniu. Tara! Jak mam być szczera na dwieście procent, to niestety nie był to wczoraj bardzo produktywny dzień. I <laughs> nie, nie lubię tego, bardzo tego nie znoszę wręcz. Usypiania po prostu w całym opakowaniu. Dzięki Bogu, że umyłam zęby i yy, ściągnęłam makijaż, zmyłam się. I później to już po prostu usnęłam z dziećmi, usypiając yy, w trakcie. I często tak mam, że yy, budzę się czasami o dwunastej, pierwszej z zaklejonymi od soczewek oczami i nie wiem, próbuję namierzyć, gdzie jestem, w jakiej, w jakiej czasoprzestrzeni. Ale tym razem niestety nie wstałam. Wyspałam się, co prawda, ale ym, jak to moja mama zawsze mówi, no poza tym w domu jest alleluja, więc, więc dzisiaj wyszło słonko. Jest przepiękna pogoda, taka y, bardzo słoneczna i tak jasno jest w ogóle wszędzie, więc rewelacja. Także kończę kawę i jadę do tej wspomnianej Ikei po zakupy. A, w ogóle, właśnie. Chciałam Wam pogadać jeszcze o przepisach. Tu za mną kartony paczki Kasi, bo y, zawożę jej cyklicznie wszystkie przesyłki, odbieram, jestem jej kurierem ostatnio, więc stoją i tak zbieram <laughs> wszystko, żeby jej zawieźć. Y, słuchajcie, więc y, a propos przepisów. Wiem, że w poprzednim vlogu Kasia Wam pokazywała y, swoje typy i propozycje przepisów na tegoroczne święta. Ja ze swojej strony y, aktualnie włączyłam system karteczkowy i rozklejam sobie te karteczki. Tutaj jest IKEA, co mam kupić, tutaj są zakupy wigilijne, tutaj takie, wiecie, konkretne, bardziej codzienne, więc ym, system, system karteczkowy. Co muszę przyznać, to komentarze dziewczyn pod poprzednim vlogasem, vlogmasem mnie bardzo zainspirowały ym, jedzeniowo, dlatego że o ile wigilijne rzeczy mam ogarnięte, to zawsze problem jest z sałatkami i z takimi przekąskami.
I znalazłam komentarz yy, odnośnie, ja Wam tutaj wrzucę te wszystkie komentarze, odnośnie, yy, Anita napisała: w mojej rodzinie zawsze najszybciej znika rolada szpinakowa z łososiem i serkiem almette. Nie robiłam nigdy, wygooglowałam i wygląda to mniej więcej w ten sposób. Tak wygląda rolada szpinakowa, to jest akurat ze strony Ania Gotuje. E, kolejna, kolejna propozycja, to też e, bardzo dziękuję tutaj Karolinie za polecenie. To jest carpaccio z buraka. I Karolina napisała tutaj, że wygląda to tak, że mamy rukolę, cienko pokrojony burak, upieczony bez skórki albo ugotowany, ser feta, płatki migdałów podprażone, sos vinaigrette i sól pieprz. Więc mam plan to zrobić. Również znalazłam na stronie Ania Gotuje taką wariację na temat tego carpaccio z buraka, więc na sto procent zrobię, bo brzmi to pysznie, więc już mam ochotę, miałabym ochotę to zjeść od razu. I kolejna rzecz, którą widzę, że to się, słuchajcie, powtarza i to jest, to musi być jakiś hit sałatkowy. Ja w ogóle o tym nie słyszałam. I tutaj um, Agnieszka napisała o tej sałatce, później Lena napisała też o tej samej, wydaje mi się. A jest to sałatka y, kurczak w kostkę, żurawina suszona, seler naciowy, prażony słonecznik i majonez. I bardzo dużo tych komentarzy odnośnie tej konkretnej sałatki się pojawiło właśnie z tym selerem naciowym, z żurawiną. Nigdy w życiu nie słyszałam o takim połączeniu, ale dziewczyny piszą, że jest pyszna i e, kilka osób napisało, że w tym roku też robi tą sałatkę. I jeżeli taki komentarz się, wiecie, cyklicznie powtarza, to jest duża szansa, że naprawdę może to być taki mały hiciorek. Mam jeszcze tutaj z wykrzyknikiem napisany Rossmann, samoopalacz, e, bo powiem Wam, że mm, ostatnio tak na śpiocha trochę nakładałam samoopalacz wieczorem. I, znaczy na śpiocha, no taka wiecie, już <laughs> dysząca ledwo i y, zabrakło mi i posmarowałam się tylko do pasa, nie? A tutaj nogi i dół y, tak trzy tonacje mniej, więc y, komicznie to wygląda, bo tutaj jestem względnie ładnie opalona, wiecie, ładny odcień skóry, trochę tu widać, że na dłoniach nie mam, nie? A tutaj jest, to jest ten, ten ładny odcień skóry, taki, który daje ten samopalacz, ale to tylko jestem tak do brzucha. A na dole już jest y, inna strefa kolorystyczna, więc... Y, Taboret. A. Firanki białe. Najlepsze. To jest ten model. To na zabawki. To się przyda.
Zaczynamy świąteczne gotowanie, moi drodzy. Pierwszy plan, pierwsza rzecz to są, to jest sałatka jarzynowa. Ale nie ma się co tutaj obawiać, ona jest strategicznie zaplanowana, żeby jej nie mieszać. Te składniki, które nadają się do przetrzymywania w lodówce w kostce, pokroić, to po prostu potem usprawnia wszystko. Ja już tutaj czuję zapach kapustki, makowca, orzeszki. Orzeszki też będą robione, takie wiecie, um, ja tam tutaj mam... Tutaj mam pierwszą partię, to Kasi ulubiony słodycz, więc jak na święta odwiedzi nas, to będzie przeszczęśliwa. A te są takie, wiecie, domowej roboty, robione taką specjalną maszynką to ciasto i w środku nadzienie z mlekiem skondensowanym. Przepyszne. One są rewelacyjnym słodyczem, więc pierwsza partia zrobiona, zaraz będzie robiona druga.
Już przestań, przecież drobno jest. Bez przesady.
Dobra, słuchajcie, robimy test. Mamy tutaj już kapustkę z grochem. Nie wiem, czy u Was się je. U nas to jest bardzo popularne. I ja przyznaję, że jest to jedno z moich ulubionych dań, bo ja kapustę kocham. Więc spróbujemy.
Zaraz po rybie, ha, ha, ha.
No ryby nie kocham, siostro. Już jakby, haha, dziękuję Ci bardzo za przypomnienie mi tej cudownej potrawy. No kapustkę bardziej, więc próbujemy. A tutaj mama zrobiła makowiec. Chyba tylko trzeba go przełożyć czymś, podejrzewam. Ale tutaj już czeka. Słuchajcie, nie samym gotowaniem i innymi rzeczami żyje człowiek. Dzisiaj wieczór filmowy, więc robimy popcorn. Mam taką maszynę do robienia popcornu. O, tu wsypujemy ziarenka. O, pyk. Zamykamy. O, uruchamiamy tutaj. Jeśli lubicie takie wieczory filmowe, to gorąco polecam sobie zakupić takie ustrojstwo, bo ten popcorn jest ciepluteńki, pyszny. Możecie sobie bez problemu zrobić, także popcorn mam. Mamy tu też owocki. Myślę, że zaszalejemy też z lodami i zaraz zrobię sobie jeszcze taką herbatę zimową i odpalamy Grincha. Dobra, szybki test tych lodów z Lidla. O Boże, mm, ale pyszne.
Za oknem śniegu niestety nie ma. Mam nadzieję, że jak Kasia wróci z gór, to trochę nam tego śniegu przywiezie, bo na razie to bardziej przypomina Wielkanoc, a nie Boże Narodzenie. Niestety. Ale włączyłam sobie w tle świąteczne piosenki i ogarniam firanki. Jeżeli chodzi o model, który mamy w swoich oknach, to ja jestem wierna tej, temu modelowi Hilia. Mam zawsze na tamtym oknie i na tym też muszę teraz dowiesić po trzy komplety razy dwa, czyli sześć firanek ogólnie. To jest ym, dosyć długa firanka, bo ma trzysta centymetrów, ale ja lubię, jak na dole jest taka, wiecie, leżąca. Więc część już uprałam, kwestia przeciągnąć parownicą i powiesić, więc mam nadzieję, że przy akompaniamencie y, George'a Michaela nam to będzie szło dużo łatwiej. Mam wrażenie, że chyba się zapędziłam ja również w tym wszystkim, a to nie do końca chodzi o pędzenie, tylko o to, żeby jednak może na stole nie było dwudziestu pięciu tysięcy sałatek, ale żeby wszyscy przy tym stole byli w dobrych humorach, więc wiecie, trzeba czasami trochę wcisnąć pauzę. I ja myślę, że dzisiaj też sobie dam trochę na luz. Już chyba czas wyjść z tych takich polskich tradycji, że jesteśmy urobione, urobieni, ale myślę, że tutaj urobione bardziej pasuje. Urobione popachy i wiecie, po prostu nie ma czasu chwili, żeby odpocząć, bo jest ten pęd, żeby to wszystko przygotować i tego jedzenia, żeby było tak dużo i żeby to wszystko było takie, wszystko pod linijkę, ale to jednak nie jest w tych świętach najważniejsze, więc czasami trzeba wcisnąć pauzę, mam wrażenie. Czas, żeby zrobić sobie paznokcie. Jak wiecie, ja od jakiegoś czasu już robię sama paznokcie, bo nie noszę hybrydy trzeci miesiąc i mam kilku takich swoich ulubieńców, którzy pomagają, żeby te paznokcie wyglądały w miarę okej. Jeżeli chodzi o kolorowe lakiery, to zdecydowanie te lakiery Essie. Jak widać, jest już zużyty mocno konkretnie. Nie wiem, czy nie zrobię sobie różowego. W dalszym ciągu stosuję tą wcierkę z Arkady. Bardzo sobie chwalę, to jest takie serum do paznokci. Natomiast jeżeli chodzi o ogarnianie skórek, to bardzo fajnym trikiem jest posypanie skórek talkiem i odsunięcie ich patyczkiem. Wtedy jak je wycinacie, o ile wycinacie w ogóle skórki, to dużo łatwiej z tym talkiem to idzie, więc to sobie zrobię. I kolejny krok to jest cleaner. Odtłuścić płytkę przed lakierem, wtedy się dłużej utrzyma. No i tak to, moi drodzy, wygląda mniej więcej. To jest ten najjaśniejszy kolor z Essie. Nie no, uważam, że naprawdę spoko. Ja jestem fatalna, jeżeli chodzi o paznokcie, ale tym razem chyba dałam radę. Zrobione. Harmider w koło, bo jest po prostu dom pełen ludzi i teraz są rozgrywki w salonie, więc wybaczcie za krzyki. Tak finalnie wyszły ciasteczka. Przepięknie. Zróbmy test.
To ja będę! Ja będę!
Rewelacja.